Car on the right. Clear on the right. Car on the right. Clear on the right.
Tak, na razie nie
Car on the right.
A gość będzie do szykany atakował.
Tak, na nim. Taka zabawa, nie?
Clear on the right. Yellow flag ahead. Watch out. Clear on the left. There's a slow car up ahead.
Ja pierdolę!
Car on the left. Clear on the left.
<laughs> Niech ich chuj!
Light damage at the rear.
Już nie pojadę teraz.
Box this time, we have to repair the car.
Już mam flagę. <laughs> Ja pierdolę, jakie zjeby. O nie, auto mi nie skręca.
Car on the left. Yellow flag ahead. Watch out in front. Clear on the left. Car on the left.
Aha, zajebiście.
Clear on the left. Car on the right. Clear on the right.
Kurwa, ja pierdolę. Weź się broń, chłopie.
Personal best. Car on the left. Clear on the left. Car on the right. Clear on the right. Yellow flag, yellow flag. Be careful there. Car on the right. Well done, mate. This has been your personal best. Clear on the right. Car on the left. Clear on the left.
Kurde. Myślałem, że ja za późno zahamowałem. Wie tutaj.
Co tu się odjebuje, kurwa?
Oni się zatrzymują po to właśnie, żeby nie brać udziału w rozpierdzielu, nie?
Green light. Go, go, go.
Ej, jadę trzeci czy o co chodzi, kurwa?
Car on the right. Clear on the right. Car on the right. Clear on the right. Car on the right. Clear on the right. We have some light damage at the rear of the car.
O kurwa. Ale mnie przepchnęli przez rozpierdol, nie?
Gaining on the car ahead in sector 2.
Car on the left. Clear on the left. Car on the left. Clear on the left. Yellow flag ahead. Watch out in front. Car on the right. Clear on the right. Car on the left. Clear on the left. Car on the right. Clear on the right.
A się ładnie powypychali.
Car on the left. Clear on the left.
Co ty odpierdalasz?
Clear on the right.
Jak co ja odpierdalam, stary?
No wyjebałeś mi.
Nawet nie zdążyłem się...
Albo może ten gościu.
Nie no, ja cię dotknąłem.
Clear on the right.
Jak ja nawet jeszcze nie zacząłem skręcać tam.
Car on the left.
Kurwa, no co za...
Clear on the left.
Ale myślałem, że mi się uda. Ja pierdolę. <laughs> Co się stało? Nie, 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 kurwa.
Got some light damage on the front of the car.
No co jest, kurwa, dał mnie jeden. Ja pierdolę. Niech ich chuj zwącha. Ja pierdolę, co za typ.
No zobaczymy. Na razie mówię, 72 jestem, ale to oznacza tylko tyle, że
Car on the right. Clear on the right.
będę 95 za 2 dni.
Yellow flag ahead. Watch out in front.
Ło kurwa. Dziękuję bardzo za donata.
ULMAN 1993.
Ale żeś mnie wystraszył, ja pierdolę.
Car on left. Clear on the left.
Kurwa. Ale to zrobiłem chujowo. To znaczy, nie chciałem. Nie chciałem tego zrobić. Kurwa. No normalnie takie coś to mnie od razu...
Car on the right. Clear on the right.
On mi teraz wyjebie, nie? Dobra, puszczę go, bo kurwa przepałowałem za mocno.
Car on the right. All clear. Clear on the right.
Car on the right. Clear on the right.
Rozjebali się tam za mną.
Clear on the right. Car on the right. Three wide. All clear. Clear on the right.
Kurwa, te samochody ograniczone to jest zło.
Clear on the left.
Kurwa, have fun, ja pierdolę.
Damage at the left.
Ja pierdolę! Opa!
Car on the left. Clear on the left.
Kurwa. Dobrze, że nie zamykał tam.